Coś, na co kazaliśmy wam czekać już od naprawdę długiego czasu.
I teraz już nie będziemy wam kazać dłużej czekać. Bitwa na zestawy, pięć stów na stół. Jedziemy z tym.
Zaczynamy. Moi drodzy, bez zbędnego przedłużania od razu startujemy z podkładeczkami. Ale nie zapomnijcie o łapce w górę, że tutaj lubicie tą serię i że podobają wam się bitwy na zestawy. Jeżeli chcecie ich więcej, łapka w górę, koniecznie zasubskrybujcie kanał i Piciu, jaka podkładeczka u ciebie?
Bo może już wam się znudziły i nie chcecie już ich. U mnie podkładka!
Przygotowałeś się, widzę.
<laughs> Haha, jak?
Dobrze przygotowany jesteś.
Wiesz co, nie zapamiętałem. Game Note, nie znam, nie widziałem, bo to jest ważne, to jest już kolejny sezon, więc dajemy rzeczy, których staramy się, żeby nie było zbyt często.
Powiem ci tak, nowy rok, nowy ja i zawsze miałeś podkładeczki większe. Ja postanowiłem postawić wyjątkowo na rozmiar, bo rozmiar też ma znaczenie, prawda?
No teraz, teraz może.
E, moi drodzy, A O C, podkładeczka sporych rozmiarów M M trzysta X L. No, jest troszeczkę gigantyczna.
Ile?
siedemdziesiąt pięć złotych około.
siedemdziesiąt pięć złotych?
No, nie jestem, nie mam pewności. siedemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć jednak.
No to proszę cię, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt.
O kurde, przeoszczędziłeś trochę.
No.
Dobra, otwieramy.
Bang! Mój drogi, słuchaj, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, dość duża, ale patrz ile, ile...
Co tu się dzieje?
Dzisiaj postanowiłem na coś nieprostego, tylko coś z pazurem. Zdecydowany pazur tutaj odbity, dwa kolory, dwa płomienie, czerwony, niebieski.
No, y, słuchaj, mam takiego ziomka streamera, y, Icefire się nazywa. Y, ja myślę, że śmiało ta firma mogłaby się ze sponsoringiem do niego odezwać, co? Y, bez problemu. Powiem ci, grafika zrobiła na mnie wrażenie, nie jest najlepsza jakościowo. Y, widać jakieś tam y, wyblakłe barwy delikatnie. Y, tutaj jakieś żółcie nachodzą na ten niebieski.
Co ty gadasz w ogóle za...
No jest trochę pokrzywiona.
Co ty jesteś pokrzywiony? Zobaczymy zaraz twoją.
Za duża też nie jest.
W ogóle nie powiedziałem, bo tu jest... Na pudełku tego nie ma i to jest w ogóle ciekawostka. Pierwszy raz w życiu, chyba że mnie coś ominęło. Nie, ej, słuchaj, nie ma nazwy firmy na pudełku, bo to jest Havit. Producent Havit, a tego nie napisali na pudełku, co jest dość dziwne.
Gruba, długa, potężna, duża i nie powiem that's what she said.
O, okej.
A O C, podkładeczka, słuchajcie, naprawdę sporych rozmiarów, w stonowanych kolorach, bez tandetnych grafik. Co ty mi tu wyciągnął? E, nie, wyciągnął mi, no widzieliście? No wziął, wyciągnął, popsuł i podkładkę.
Tu nic, tu nic nie było trzeba wyciągać, to,
Tu nic, to się siupnie nożyczkami, nie ma problemu.
to już było.
Nie ma problemu. Słuchajcie, naprawdę gruba podkładeczka z fajnym gumowym e, oczywiście e, podszyciem. E, no i tutaj to się nie rusza. To się nie rusza się, nie rusza się.
No i no próbuj, próbuj, no nie ma opcji. Tak naprawdę podkładeczka na całe biurko, tu położysz klawiaturę i ledwo na myszkę starczy miejsca.
Starczy miejsca, starczy miejsca, spokojnie tutaj dla tych, którzy nie mają na biurku zbyt dużo miejsca i nie chcą też sobie na monitor zbytnio na, nachodzić, no bo to niewygodne często.
Szkoda gadać.
I patrz, tu będziesz miał tak idealnie, że ci pół monitora będzie poza podkładką, a pół na podkładce.
Nie, bo monitor będzie na ramieniu.
I monitor będzie się bujał.
Romitor na ramieniu. Romitor, monitor na, romitor na, na mamieniu, tak.
Romitor na ma, ma, mamieniu. <laughs> Romitor na mamieniu. Dobrze, zobaczmy, jak myszki będą się komponować w tym zestawie podkładek. Myszeczki, jeżeli chodzi o mnie, to Cooler Master M M siedemset trzydzieści.
O, tutaj chyba trochę trzeba było sypnąć groszem, co?
sto siedemdziesiąt złotych około.
Nieźle, w tym budżecie to już jest spory wydatek. U mnie California Access, moi drodzy, myszka, która już u nas gościła, jeżeli dobrze pamiętam. Myszeczka za sto dziewięć złotych i uwaga, wireless.
No dobrze, jeżeli chodzi o moją myszkę, zobaczcie, bardzo prosta i weź sobie ją do ręki i zobacz. I co?
Leciutka, leciutka.
No, czterdzieści dziewięć gramów, moi drodzy, to jest naprawdę, naprawdę mało.
No, no jakby była pusta w środku. Prawie jak...
No, taka...
A, nie będę tego mówił.
Bardzo prosta w wykonaniu, bryła gładka, nawet te boczne y, tutaj strefy są zrobione tak samo jak te frontalne. Dwa tylko przyciski klasyczne pod kciukiem, scroll podświetlany i logo już nauczyliśmy się, że Cooler Master ma bardzo subtelne to logo. Bardzo lekka myszka z sensorem PixArt trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć, czyli topowym sensorem. Yy, I naprawdę muszę powiedzieć, że jeżeli ktoś lubi prostotę i to, żeby było leciutko, no to mój drogi.
Mhm. No, ja muszę przyznać, że faktycznie ta myszka robi wrażenie przede wszystkim swoim sensorem.
No i oplocik.
Tutaj widać troszeczkę więcej budżetu, ale mamy myszkę na kablu, a kable to już jest przeszłość. Tutaj mamy myszeczkę bezprzewodową. E, oczywiście łączność dwa przecinek cztery gigaherca, e, więc jest naprawdę nieźle. Słuchajcie, oczywiście podświetlenie na myszce mamy na scrollu, na logo i ta piękna płoza na spodzie myszki, która mi się zawsze bardzo podoba, bo już zobacz, nawet w tym oświetleniu e, widzimy, że to światło się bardzo ładnie rozchodzi na naszej podkładeczce, więc to się prezentuje naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Myszka dość ciężka, ale też znowu bez jakiegoś ekstremum. Jeżeli chodzi o jej ergonomię i kształt, bulwiasta, sporych rozmiarów, więc to miejcie na uwadze przy wyborze. I jest też delikatnie zakręcona w taką łezkę, więc nie jest to myszka prosta i na pewno nie jest to myszka dla leworęcznych. Ale cena jest niewielka, jak już wcześniej mówiliśmy, tak, więc musimy iść na pewne kompromisy.
Powiedziałeś.
Takim największym kompromisem jest oczywiście sensor, to jest P M W trzydzieści trzy dwadzieścia pięć. Jest to sensor dla casualowych, ale też początkujących e-sportowców.
To się bardzo dobrze składa, bo to Casual Max, a tutaj jeżeli wiecie, Pro.
Oczywiście każdy z nas jest casualem, nie każdy z nas jest prosem, pamiętajcie. No i jeszcze jeden mankamencik delikatny, który ja osobiście zauważyłem, mianowicie przewód do ładowania myszeczki. Niestety dongiel jest na zwykły U S B, Do ładowania myszki musimy tą myszkę podpiąć, natomiast nie możemy tego dongla sobie wyprowadzić na biurko, tylko on musi być gdzieś tam w peceta wpięty, a szkoda, to jest taki już standard w myszkach bezprzewodowych, który pozwala niwelować i minimalizować opóźnienia. No natomiast pewnie California Access stwierdziła, że mają tak dobre tutaj przekaźniki, że nie ma potrzeby, żeby na...
<laughs> Pewnie tak. Poza tym standard dla myszek pewnie, które są droższe niż stuwa. No dobrze, wprowadźmy klawiatury na ten stół, żeby dodać jeszcze więcej kolorytu temu z pojedynkowi. Powiedz mi jedno, czy lubisz serię Avengers? Lubisz, okej, więc na pewno polubisz moją klawiaturę, która nazywa się Redragon Dark Avenger.
I co ma z Avengerami wspólnego?
To, że jest zajebista.
U mnie jest Krux Frost R G B, klawiatura, którą już znacie, którą już widzieliście u nas, ale postanowiłem postawić tutaj na wybór sprawdzony. Otwieramy, sprawdzamy.
No dobra, jedziemy. Słuchaj, ja bym na początek yy, poprosił montażystę, żeby wrzucił, jak Kepcio miał tą klawiaturę, o co na początku się przyczepiłeś. Przypomnijmy sobie.
No Kruksik, czy to jest membrana?
Słuchaj.
Ty mu dałeś membranę do mechanika. No Kepciuniu, jak tam twoja klawiaturka? O, słychać membranę, słychać, no.
Drugie, lepiej wydać te czterysta złotych na myszkę niż na klawiaturę.
Dziękuję bardzo, panie montażyście. No to właśnie, jak to jest z tymi membranowymi klawiaturami?
Słuchaj, powiem tak, lepsza, dobra membrana niż tani mechanik.
<laughs> Długo się tego uczyłeś?
Mam taki przygotowany standardowy tekst.
<laughs> I masz kilka tekstów już, ja wiem też, nie dorabiaj ideologii do swego braku wiedzy. To jest jeden z tych tekstów, który zawsze puszczasz. Model za sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, jest już to mechaniczna klawiatura na przełącznikach niebieskich, o temu, ale ja nawet nie musiałem tego podnosić, tego keycapa, bo wystarczy, że zrobię to
O jest.
i już każdy wie, że to są niebieskie przełączniki. No, klikalność jest tutaj na poziomie bardzo wysokim. Oczywiście, jeżeli ktoś jest wrażliwy na punkcie y, y, tego dźwięku, no to nie jest to klawiatura dla niego, ale no umówmy się, większość z nas, z graczy, no po prostu dla nich to nie jest dźwięk, to jest muzyka.
Nie, to, to jest muzyka lat dziewięćdziesiątych, stary. To jest techniawa i rave party.
Mozart.
Ja wiem, że ty takie rzeczy lubisz, ale dajmy sobie spokój. Słuchajcie, membranóweczka, cichutka, nie przeszkadza, możecie grać po nocy, mama wam do pokoju nie wbije, nie nakrzyczy.
Nie przeszkadza wam nawet w graniu, bo średnio działa.
Nie, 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 absolutnie nic z tych rzeczy. Przyciski multimedialne masz?
Multimedialne?
Multimedialne masz czy nie masz? Nie masz.
Nie, ale wiesz dlaczego?
Pokrętło do dźwięku masz?
Bo to jest T K L K. Oszczędzamy na przestrzeni i nie mamy multimediów, ani też nie mamy tej części numerycznej.
No, wiadomo.
Klawiatura bardziej kompaktowa.
Wybierając tę klawiaturę oszczędzacie nie tylko na przestrzeni, ale też na dobrym wyborze oszczędzacie.
Nie powiedziałeś, ile kosztuje twoja?
Zdecydowanie Kruksika. Moja sto dwadzieścia dwa złote kosztuje, więc tutaj Jest bardzo budżetowo, powiedzmy sobie szczerze, klawiaturka za stówkę w obecnych czasach to nie jest bardzo dużo i musieliśmy trochę sobie te nasze wybory ciąć. Faktycznie udało się tobie znaleźć mechanika, szapo, baza to jest, jest ryzykownie, jak dla mnie, no ale na granicy błędu. Słuchajcie, membranóweczka od Kruxa, marka sprawdzona, budżetowa, bezproblematyczna, na pewno będziecie zadowoleni. Ładne podświetlenie R G B, chociaż widać mankamenty na sekcji klawiszy F jeden i tak dalej, i tak dalej. Tutaj już to podświetlenie nie jest tak równe i ładne i nasycone.
A jak byś ocenił moje?
To jest naprawdę przyzwoite. Podoba mi się.
Moje, moje jest przyzwoite. Jeżeli miałbym się doczepiać do własnego produktu, a już muszę to robić, żeby mu trochę ułatwić tutaj walkę, to ten font taki mocno futurystyczny, nie do końca w moim klimacie, wolę prostsze fonty. U ciebie jaki ten font? No też taki dość ciężki, też dość ciężki.
Toporny.
O! Jest! Znalazłem! Page up, page down, page up, page down.
Ja jeszcze próbuję.
I słuchajcie, możecie sobie zobaczyć różne tutaj rodzaje świecenia. No, takie kurde, bardzo yy, wprowadzające więcej zamieszania niż porządku, bo słuchajcie, jeżeli ktoś grałby na czymś takim, hmm, zamieszanie, no tak, dokładnie.
No i atak epilepsji bardzo możliwy. E,
Piszcie, kto waszym zdaniem zdobył tutaj punkt, a teraz może to, co zadecyduje o wygranej, słuchawki. Powiem szczerze, że nad wyborem słuchawek siedziałem najdłużej i miałem bardzo duży dylemat. Bardziej sprawdzone rozwiązanie, czy coś totalnie, co może mnie zaskoczyć. Sięgnąłem po bardziej sprawdzone Turtle Beach Recon siedemdziesiąt model, który kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych i nie wiem, czy tak tani model był już na, yy, na, u nas.
Okej. Po mojej stronie nowość. Świeżynka, jeszcze pachnie e, fabryką. E, słuchajcie, marka Cougar. E, I nie mylmy tego z kategorią filmów dla dorosłych. E, słuchaweczki za dwieście dziewięć złotych. E, no ja sam jestem ciekawy, wyglądają naprawdę bardzo atrakcyjnie, gamingowo, ale zobaczmy, jakie jest wykonanie.
No jestem ciekaw, bo od niedawna ta marka u nas jest i była w GigaChadzie. Yy, to jest ta sama marka, nie wiem, czy wiesz.
A faktycznie.
No, to jest ta sama marka co myszkę, więc zobaczymy, czy są przebojowi na słuchawkach. Będzie to doskonale widać, no bo nie oszukają naszego słuchu, a przede wszystkim nie oszukają mikrofonu. Turtle Beach Recon siedemdziesiąt to już są słuchawki.
Wow!
No właśnie, no zaraz do tego przejdę, ale...
Wow! Jak to świeci!
No właśnie, zaraz do tego przejdę, tu nie potrzeba R G B czasami. Chciałem tylko powiedzieć, że wyglądem nawiązują już do tych wyższych też modeli, dość klasyczne jak na Turtle Beach właśnie, ale ten kolor, który wybrałem, srebrny, powiem wam, że to nie jest taki codzienny srebrny, to jest naprawdę fajny kolor, trochę jak są te auta, które z różnego punktu mają lakier, który inaczej wygląda trochę kolor.
Nie, zdecydowanie to nie jest tego typu srebrny.
To jest tego typu srebrny.
Nie, to nie jest tego typu srebrny.
No jakby nie było, patrz, on taki wpada w taki zielonkawy jakby kolor. Od...
Ale to się odbija światło po prostu.
O tak, no odbija się światło, ale w jaki niecodzienny sposób.
Dobra.
No musisz docenić, że jest ten lakier zrobiony super.
Wygląda naprawdę ciekawie, wygląda atrakcyjnie. Ja mam tylko jedną obawę. Czy to będzie odpryskiwać w momencie, kiedy te słuchawki odpadną, czy to będzie czernieć w momencie, kiedy będą się wycierać i tak dalej, i tak dalej.
Tego się dzisiaj nie dowiemy.
Żeby to nie wyglądało po pół roku jak z gardła wyciągnięte.
Słuchaj, mam pomysł. Ty teraz siądź w nich i siedź tutaj trzy tygodnie i zobaczymy, czy coś odpadnie.
Tak? Dobrze, tak zrobię. Słuchajcie, Cougar, klasyczna budowa, yy, powiem tak, wykonanie nie najlepsze, ale mamy do czynienia z słuchawkami za dwieście złotych. Jest naprawdę podstawowo, czuć troszeczkę plastiku, no ale w...
No i są tańsze. No u mnie też trochę czuć, wiadomo, że ten plastik gdzieś tam yy, czuć w takich słuchawkach.
no właśnie, też czuć...
Mikrofon niewyczepiany, ale w tym klasycznym mały yy, mikrofon jak w Turtle Beachach.
U mnie to samo.
Kabel bez oplotu też niewyczepiany. No tutaj yy, to za to mały minusik. Fajne jest to niewyczepiany.
Kabel w oplocie niewyczepiany.
No właśnie. I tutaj mamy to fajne, że jest ten ruch yy, na poziomie słuchawki. Jedna rzecz najważniejsza, jak byś oceniał pady? Tu i tu. No tu mam takie duże są te pady.
Tu są duże i chciałem od razu zaznaczyć, jeżeli chodzi o Turtle Beache, ja mam na przykład z nimi jeden problem, mianowicie dla mnie często te nauszniki są troszeczkę za małe.
Memory foam nie ma.
E, pamiętam jeden model Turtle Beachy, e, dość drogie słuchawki, ale miały potężne te nauszniki, bardzo wygodnie się w nich siedziało. E, nie podoba mi się, że Turtle idzie akurat w tę stronę, w, tych, w te mniejsze nauszniki. Tutaj te nauszniki są naprawdę sporych rozmiarów.
Zaraz przymierzymy, ale słuchaj, powiem ci tak. Może to problem tkwi nie w słuchawkach. Najpierw spójrz na siebie. Problem tkwi w tobie. Masz za duże uszy po prostu. No, doszedłem do puenty.
Może tak być, czekaliśmy na nią pół roku. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nauszniki i budowę tych słuchawek, no kurczę, muszę powiedzieć, że słuchawki e, są pancerne, w sensie takie ma się wrażenie w momencie, kiedy się je zakłada. E, tak, tylko w sam...
Tylko psa ci brakuje i byś był <laughs> jednym z czterech pancernych.
Dokładnie. Na początku miałem wrażenie, że delikatnie uciskają, ale w momencie, kiedy tutaj ta regulacja już w pełni doszła do tego, czego oczekuję, no to faktycznie leżą komfortowo, chociaż zaznaczam, że ten ucisk jest dość mocny. Jeżeli chodzi o Turtle, dawaj.
No właśnie, bo powiem ci tak, jeżeli chodzi o Turtle, to moje wrażenia są takie.
Zobaczymy.
Muszle na styk, ucho się mieści, ale jest na styk, więc dla niektórych może tam być trochę gorąco, w te zwłaszcza gorące dni, ale, ale faktycznie tu troszkę uciska, no nie powiem, ale może my mamy fryzury za krótkie, trzeba trochę, teraz jest moda na dłuższe włosy i to będzie amortyzowało.
Na styk. A tu co się dzieje? Tu boli, nie? Nie, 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 nie. Boli tutaj, słuchajcie. Boli niestety, będzie ocierać, będzie bolało przy dłuższych sesjach. Oj, oj, oj. Eee, to co? Test dźwięku?
Jak dbacie, to wszystko zawsze wygląda dobrze. Test dźwięku i test mikrofonu. Zobaczmy, czy ten krótki mikrofon pobije tego luja.
Czy ten krótki mikrofonik w Turtle Beachach poradzi sobie z potężnymi przesterami, jakie próbuje teraz wywołać? E, no i czy poradzi sobie w teście głosu normalnego, zwyczajnego, spokojnego, e, takiej gadaniny jak między ziomkami na Discordzie? No i oczywiście, czy on w ogóle ten szept wychwyci? Czy mikrofon Cougara okaże się lepszy w tym pojedynku? E, jest na pewno dłuższy. E, założyłem jeszcze popfilter na niego, nie wiem, czy zauważyłeś. E, no i zobaczymy, czy ten popfilter cokolwiek pomoże. E, sprawdźmy jeszcze, czy poradzi sobie z szeptem oczywiście ten mikrofon.
Czas ostatecznych rozstrzygnięć i warto na początku powiedzieć, że obydwie te pary słuchawek komunikują się za pomocą jacka. Dla niektórych, dla nie, dla niektórych to duży plus, dla niektórych to może być jakiegoś rodzaju problem.
Tak, dla mnie to duży plus.
Warto o tym wspomnieć. No dobrze, słuchajcie. Zacznijmy od mikrofonów. To, co słyszeli nasi słuchacze, yy, widzowie w zasadzie.
Mhm. Czyli chcesz zacząć od tego, co jest potencjalnie twoją wygraną.
Ja uważam, że wszystko potencjalnie jest moją wygraną, więc no dobrze.
<laughs> Nie ma takiej opcji. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o mikrofony, ja podsumowałbym to w taki sposób. Turtle Beache trochę bardziej hałaśliwe, trochę więcej szumu wyłapują, natomiast dźwięk jest troszeczkę bardziej, e, troszeczkę bardziej nasz, nie jest robotyczny, e, tak jak w przypadku Cougara. E, no tutaj najlepiej nie jest, e, jest komunikatywny. E, nasz ziomek na Discordzie nas zrozumie, co powiedzieliśmy. To jest chyba najważniejsze w mikrofonie i czego chcieć więcej.
No słuchajcie, ja tu się trochę nie zgodzę, bo według mnie tu właśnie główny problem tkwi w szumie. I jego słychać było od początku, jak jeszcze nic nie mówiłeś, to już było takie syczenie delikatne. I to syczenie sprawia, że ten dźwięk trochę się czuje taki oddalony i nie do końca taki, jak jest. Tutaj mówiłeś na wstępie, czy ten mikrofon wytrzyma presję yy, przesterów. Wytrzymał idealnie. Wręcz bym powiedział, że aż za dużo, bo ten dźwięk, mimo że modulowałeś twój głos, to on był bardzo yy, jednostajny. Ale dzięki temu nie porazimy uszu naszych rywali i ten mikrofon według mnie wypada dużo lepiej, bo jest czysty.
Faktycznie wypada lepiej, ale nie jest, nie jest idealny.
Ale jest tu komunikatywnie, to prawda, zresztą słyszeliście to.
Tak.
Dźwięk.
Natomiast jeżeli chodzi o dźwięk, no to tutaj już Cougar e, według mnie prezentuje się znacznie, znacznie lepiej, e, ponieważ tutaj nie ma absolutnie basu. E, te słuchawki są płaskie. E, no dobra, może nie będę tak robił, bo jeszcze je złamię.
Nie łam ich!
E, tutaj nie ma basu, słuchajcie, tutaj jest dźwięk zza szyby i to bardzo grubej. E, tutaj dźwięk w Cougarze nie jest idealny e, i faktycznie te słuchawki znowu idą w drugą stronę, są zbyt mocno przebasione, e, nie jest tutaj dźwięk klarowny. Powiedziałbym, że jest taki głuchy, tępy, no nie jest idealnie niestety, natomiast jest lepiej, ponieważ w grach bas jest niesamowicie istotny, żebyście wiedzieli, gdzie jest wasz przeciwnik. No i tutaj wydaje mi się, że te słuchawki będą delikatnie lepszym rozwiązaniem.
Wiesz co, wydaje mi się, że dawno nie było sytuacji, w której tak bardzo się nie zgadzaliśmy a propos słuchawek i mam wrażenie, że nie tylko głuchy jest dźwięk w tych słuchawkach, ale ty też jesteś głuchy w pewien sposób. Bo ja tu się nie zgodzę, co, zgodzę się co do części y, twoich słuchawek. Są przebasione i są po prostu głośne. Jeżeli ktoś lubi taki dźwięk po prostu donośny i taki, który nie kuje, nie pierdzi, to to jest okej i faktycznie. Ale Turtle Beach. Faktycznie ten bas jest tutaj bardzo okrojony i dodatkowo są cichsze, ale są czyste. Moim zdaniem właśnie mają większe spektrum, są po prostu czystymi słuchawkami. Tutaj tego środka to tam praktycznie nie ma. Jest bas i trochę niskiego tonu. Tutaj moim zdaniem większe spektrum, postawili bardziej na jakość dźwięku, a nie na spektakularność dźwięku. I to jest ta różnica moim zdaniem. Za sto pięćdziesiąt złotych według mnie bardzo fajny dźwięk.
Bardzo fajny dźwięk zza szyby. Eee, nie, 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 nie tędy droga.
Jak, jakiej szyby?
Słuchajcie, w komentarzach.
Dobra, yy, słuchajcie, nominuję operatora, żeby posłuchał i wydał swoją opinię, a potem podsumowanie.
Dobra, operator zdecyduje.
Operator, kurwa.
Musi wstać, no nie wierzę.
Weź mi to przynieś.
<laughs> Operator zweryfikował, sprawdził i stwierdził jednoznacznie i bezsprzecznie, że moje lepsze. Więc proszę tak nie robić.
Przepraszam, zaplułem cały stół. Jezus Maria, przepraszam.
Proszę tak nie robić.
<laughs> Nie chcę mu się.
Czyli moje lepsze.
Jeżeli by equalizerem potraktować, to powiedział, że te mają potencjał i tej, i żeby mniej więcej chyba mógł być remis, ale prosto z paczki wybrałby Turtle. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, kto według was wygrał tę bitwę.
Dokładnie tak. A może mieliście słuchawki Turtle'a T i macie swoje uwagi, może mieliście te y, Cougary i macie swoje uwagi. Powiedzcie, kto waszym zdaniem był lepszy, pisząc Piciu, Smarty, a może macie swoją propozycję zestawu, chętnie usłyszymy.
Łapka w górę, subskrypcja, a my się żegnamy. Trzymajcie się, cześć!
I do jakiego progu następna bitwa? Wymyślcie coś. Trzymajcie się, hej.